I po raz ostatni przy wszystkich, na oczach wszystkich ściągam swojego pasa i się normalnie przykładasz. Nie ma to tamto, maleńka. Ale zobaczymy, jak Miłosza płaci. Weź tą rączkę, mamcia, bo to... Jesteście świadkami?
Brawo, pierwszy zaliczony. Kto teraz bije? Babcia, babcia pobłogosławi. Laski nie ma. Następna. Jak, jak się jubilatka czuje? Poczekaj, spytamy się, czy ma siłę. Jak, jak czujesz się?
Żyję.
Chcesz kielicha?
Słucham?
Kielicha?
Nie.
Nie chcę. Uwaga dziewczyny, uśmiech. Dziękuję. Cisza Pepe. I kto wali? Wujek. Brawo. Ale mały. Z tamtej strony. Halo! Powoli, proszę się przedstawić. Kasia. Ciocia. Ciocia wali. Jest! Brawo! A koleżanki nic? Ale zrób... Słuchaj, pokaż, poczekaj, ci pokażę. Pas strzela tak, nie? Jak się pasem strzela? A ten nie strzela. No słabo coś. Teraz chrzestna, jak się zachowywała?
Bardzo grzeczna.
To będzie pas jaki?
Lekki.
Lekki. A zawsze było, że grzeczna to mocny. Ale chciałem zdjęcie zrobić. Teraz kto wali? Czekajcie, tutaj mamy panią jedną.
No, za lekko dostała, więc trzeba nadrobić.
Dobra koleżanka była? Ale dobra była czy zła?
No dobra!
A ja pas jaki będzie?
No postaram się, żeby dobry był.
Żony! Natka! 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 Natka!
Dziękuję. Poczekaj. Jak się sprawowała koleżanka?
E, chyba bardzo dobrze, nie wiem, ciężko stwierdzić.
Weź tak zrób.
O Jezu!
O Jezu, o Boże.
Dajesz!
O ja! O! Teraz kto bije? Kto bije? Przedstaw się.
Zuzia.
Kto to? To jest dla ciebie kto? Kuzynka. Jaki pas będzie? Nie wiem. Uwaga się. Jest! Nie ma jeszcze raz. Jak słucha, to skupię.
Kto chętny jeszcze? O!
Kto, kto wali?
Jeszcze tego! Kuzynka.
Kuzynka, czyli jaki będzie pas?
Mocny.
Mocno. Słuchaj, słuchaj, poczekaj. Co myślisz o tym? Co myślisz o tym?
Boli mnie dupa.
Co robi? Uwaga!
Isa, kocham cię!
Jest! Dziadek, dziadek bił? Dziadek bił? Dziadek, zapraszamy dziadka. Chrzestny. Chrzestny, uwaga, chrzestny, podnosimy pas do góry. O, teraz będzie pełna moc. Uwaga. Jest! Brawo!
Dobrze, wujek, piątka.
Jeszcze ten dziadek chce. Dajcie szansę dziadkowi.
Osiemnaście musi dostać.
Jest! Dziadek pogłaskał. Jest! Brawo, pogłaskane. <laughs> Odsuwamy się. Koleżanka, dajcie szansę koleżance. Jest. Wujek! Wujek! Wujek, poczekaj. Wujek. Byś chciała, dziecko? Prawy czy w lewy? Ona by chciała w obydwa.
Żeby równo bolało. Żeby równo bolało.
Co myślisz o tym, Sara?
Już idzie wujek.
Ona nie wie, co powiedzieć.
Idzie wujek.
Gdzie masz pasa, wujek? Pasem, nie ręką. Ręką nie wolno. Dajcie mu pasa.
Nie tą stroną.
Delikatny musi być, miłosny pas taki. Delikatny.
Jest, brawo! Tutaj wujek, wujek się szykuje, proszę. Daj mu szansę. A, tutaj będzie. Pogłaskanie było, brawo. To chyba pół litra wujkowi postawi. Oszczędzi. Ktoś jeszcze, jeszcze jest. Wujek.
O Jezu, temu sadyście dali.
O, młody. Brawo, brawo. Nie można powtórzyć w pierwszej chwili, nie powtarzam. Żyjesz jeszcze, ona da radę? Da radę? Nie zemdleje? Uwaga! Jest! Starczy.
Ile jeszcze brakuje?
Jeszcze osiemnaście chyba. Jest, tak! Nie wolno tyle razy! Nie wolno.
trzydzieści sześć, osiemnaście plus.
Jeszcze tutaj, przyjaciel. Ciocia? Czy kuzynka? Starczy już.